Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja od rana na zacieszu, mam nadzieję, że Wy też się dobrze macie. Od kilku dni, słuchajcie, wstaję o godzinę wcześniej, wstaję o szóstej, a zwykle była to siódma, siódma piętnaście i zauważyłam, że odkąd wcześniej wstaję, mam tak dużo więcej czasu, jestem tak dużo w stanie więcej zrobić i ogólnie z humorem, z humorem chyba też u mnie lepiej, więc e, polecam spróbować. Może jest to klucz do sukcesu, żeby, żeby się odbić od tej ponurej rzeczywistości i żeby złapać taki bardziej pozytywny vibe. Żeby nie było tak kolorowo, oczywiście to wiosna w pakiecie daje mi też alergię, więc mam troszkę dzisiaj zapuchnięte oczy, wybaczcie. No ale to mi nie przeszkodzi w zrealizowaniu mojego dzisiejszego planu, czyli dzisiaj będzie kolorowy makijaż, może inaczej, nie kolorowy makijaż, tylko makijaż z kolorem. Makijaż z kolorem, bo dzisiaj chcę z Wami razem przetestować paletkę Color Clash od Sephory. Będzie również w użyciu błyszczyk z Sephory. No i dzisiaj dalej testuję ten podkład Beautiful Skin od Charlotte Tilbury, także też go nałożę. Jeżeli macie ochotę dzisiaj się pobawić w kolor ze mną, to zapraszam na odcinek. Jedziemy! Dobra, zacznijmy od tego, że pokażę Wam, jak wygląda paleta, bo bardzo mi się podoba opakowanie. Zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Jak przesunę palcem w prawo, to otwiera mi się wieczko palety i mam takie kolorki. Bardzo mi się podoba. Słuchajcie, w ogóle ja już nie wiem, kiedyś chyba mówiłam to na kanale, że u nas w polskiej kolorówce, w ogóle w polskich kosmetykach brakuje mi takich, wiecie, fajnych, szalonych opakowań. Ja wiem oczywiście, z, z czym to się wiąże. No takie palety sephorowe są wykonywane w ilościach bardzo dużych i po prostu jakby koszt opakowania wtedy nie jest jakiś zabójczy, więc u nas po prostu oszczędza się na opakowaniu, żeby cena nie była podbita pod kosmos, ja to rozumiem. Natomiast ja jako fanka różnych takich, wiecie, ładnych rzeczy, ładnych rzeczy, mam zawsze taki niedosyt właśnie jak biorę paletę polską do ręki, mam taką, taki niedosyt tego, że fajnie by było, jakby ktoś zrobił jakąś taką, wiecie, kolekcję z typu, typu um, biżutery, biżuteryjnego, czy typu jakiegoś takiego, wiecie, fajnego, um, bajeranckiego. No u nas niestety, niestety póki co się tak nie dzieje. A szkoda, a szkoda, bo tego mi brakuje. Natomiast najważniejsza rzecz, czyli jakość w polskich kosmetykach oczywiście jest na bardzo wysokim poziomie. E, Także słuchajcie, testy palet czy testy innych kosmetyków kolorowych zagranicznych, zagranicznych kolekcji wcale Czasami nie wypadają dużo lepiej albo w ogóle lepiej na tle naszych polskich kosmetyków. Zobaczymy, jak się stanie z tą paletką. Co mi się podoba też bardzo w tej palecie, to jakby kolorystyka, dlatego że paleta niby ma kolor, ale też ma cienie bazowe, czyli takie cienie, które ja mogę sobie wrzucić w kącik zewnętrzny, w załamanie, w rozjaśnienie powieki, także tutaj te cztery kolory, fajna podstawa. No i mamy szalony pomarańcz i szalony, szalony pomarańcz i szalony róż, trzy błyski. Mam nadzieję, że coś uda mi się z tego ładnego zmalować. Zaczniemy może od swatchy, zrobię Wam swatchy, żebyście widziały też, jak te wszystkie cienie wyglądają na swatchach. Tak przedstawiają się cienie na swatchach. Sześć mamy matów, cztery błyski. Maty pod palcem wydają się bardzo, bardzo mięciutkie, bardzo takie masełkowe, welwetowe wręcz. Tak jak widziałyście, kolorki są całkiem fajne. Myślę, że dzisiaj zaczniemy odwrotnie, zaczniemy od oka, czyli podkład położymy na końcu. Nie lubię tej kolejności, ale dzisiaj chciałam sobie taką inną techniką popracować. Zacznę od nałożenia korektora, będzie to Tarte Ultra Creamy w odcieniu dwadzieścia dziewięć N i będę używała gąbeczki z Ibry do nałożenia, do doklepania tego korektora. Bardzo lubię ten korektor używać, jest kremowy i ładnie wygląda właśnie pod moim okiem i fajnie też na nim cienie pracują, więc nakładam go pod oko i na powiekę.
It was a false sense of falling. You couldn't have given me a warning. Well, maybe I'll still escape. Yeah.
Dobra, zrobione. I teraz mam taką rozkminkę, słuchajcie, ponieważ um, makijaż kolorowy może to być makijaż duże oko, krecha, doklejane rzęsy, wtedy to wygląda tak, wiecie, spektakularnie. A może to być po prostu makijaż użytkowy z akcentem kolorystycznym i szczerze mówiąc, mojemu sercu bardziej jest bliższy taki makijaż. I chyba dzisiaj e, pójdę z Wami właśnie tą drogą, tak? Mi się wydaje, że pójdziemy tą drogą. Czyli tak, otwieramy paletę, popatrzymy sobie na kolory. No halo, otwórz... A, okej, nie w tę stronę, w tę stronę. E, popatrzymy na kolory. Zacznę od brązowego w załamanie powieki. Również wykorzystam ten jasny na to, żeby troszeczkę sobie rozjaśnić kącik wewnętrzny i podziałać tutaj pod linią brwi.
Yeah. Pick me up, color me the darkest shade while I blow up your mind and we Great, we're a far cry from dangerous. Try justify making a love like this. Hold me in a fictional atmosphere till I hold you till your words, till they disappear. We're a far cry from dangerous.
To jest taka formuła cieni, którą ja lubię, którą lubi dojrzała powieka. Te cienie są takie bardzo miłe i masełkowe. Jakby nie ma szaleństwa, jeśli chodzi o pigment, ale ten pigment jest spoko. Zobaczcie, no jakby tutaj nie mam problemu z, z uzyskaniem pigmentu czy z zostawieniem tego pigmentu na oku. Natomiast cienie, mimo że matowe, właśnie nie są suche, tylko są takie masełkowe, welwetowe. Ja bardzo lubię w tej chwili, słuchajcie, już moja powieka po prostu lubi taki rodzaj matu. Dobra, co teraz? Słuchajcie, co teraz? Bo tutaj nie mamy za dużo pola do popisu, jeśli chodzi o ciemny kolor, więc ja sobie wezmę sephorową kredkę i sephorową kredką, słuchajcie, zaznaczę sobie troszeczkę dół powieki i wyciągnę sobie ten dół powieki trochę do góry. Chciałam, chciałabym jakby zaakcentować kredką kącik zewnętrzny, ja to też troszeczkę sobie rozetrę i to będzie taka baza do dalszego nakładania cieni. Tutaj myślę o tym najciemniejszym, czekoladowym, żeby później na tę bazę nałożyć.
Justify making a love like this. You're a landmark, you're an ocean only I can spark. And I follow my heart. Always a waiting game, and I'm tired of fighting the words we play.
Dobra, mniej więcej to mam. Chodziło mi właśnie, żeby oczko jakby uzyskało kształt migdału. I teraz, słuchajcie, na tę końcówkę będę nakładać cień, który nazywa się Darker.
I didn't want you anyway, but it was a false sense of falling. You couldn't have given me a warning.
Dobra, mniej więcej mamy to. Teraz sięgam do cienia różowego. Tym samym pędzelkiem po tym, po tym ciemnym cieniu i troszeczkę właśnie chcę na dół dodać koloru na dolną powiekę. Właśnie ten kolor chcę przemycić na dolnej powiece. Trochę różu. Nie za dużo. Nie za dużo, żeby nie mieć takiego, wiecie, efektu podbitego oka, ale żeby kolorek, żeby kolorek był.
Zawsze dbam o to, żeby była gradacja kolorów, żeby nie było tak, że wiecie, jest kawałek ciemnego, kawałek różu i kawałek jasnego, tylko to, żeby tak ładnie przechodziło kolorystycznie, wtedy to po prostu lepiej wygląda. Ok, teraz zastanawiam się, co z górną powieką. Wezmę chyba ten kolor, który miałam, który nakładałam w załamanie i ten kolor też naniosę na górną powiekę, bo yy, górną powiekę chciałabym zostawić chyba matową. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Well, maybe I'll still escape you. Maybe I won't hate you. Now pick me up, color me the darkest shade while I blow up your mind and we retrograde.
Ok, myślę, że jest dobrze, słuchajcie. Myślę, że jest dobrze, że można to tak w ten sposób zostawić. E, jeszcze teraz wracam do kącika wewnętrznego i tutaj chciałabym troszeczkę wrzucić rozświetlenia. I wezmę ten cień, który nazywa się Highlighter. Jest to cień, który powinien mi troszkę tak, wiecie, spowodować rozjaśnienie kącika wewnętrznego i nadanie takiego lekkiego błysku w kąciku wewnętrznym. To jest zawsze, zawsze spoko sprawa.
Far cry from dangerous. Try justify making a love like this and hold me in a fictional atmosphere till I hold you till your words till they disappear.
Dodaję jeszcze troszkę różowego na dolną powiekę. No dobra, powiedzmy, że jakoś to zaczęło wyglądać, więc teraz y, chcę sobie poczyścić make-up, w związku z tym trochę korektora nakładam sobie na dłoń, niedużo, troszkę. Biorę płaski pędzelek i tym pędzelkiem mm, poczyszczę sobie tutaj um, tą część zewnętrzną makijażu, żeby, żeby po prostu um, żeby było ładnie, no, żeby, żeby było ładnie estetycznie. Okej. Tak naprawdę niewiele trzeba, słuchajcie, żeby, żeby ładnie wykończyć makijaż. To jest tak naprawdę klucz do sukcesu, żeby nie zostawić niepoblendowanych krawędzi, żeby jeżeli kreska nie jest równa, to ją po prostu korektorem ładnie wyprowadzić do góry. Wiecie, takie, takie rzeczy, które tak naprawdę definiują na później ten makijaż. Czy on wygląda ładnie i schludnie, czy wygląda, wygląda niechlujnie.
Czasami są to po prostu takie drobne, kosmetyczne popraweczki, które możemy nanieść właśnie przy pomocy e, chociażby właśnie korektora. Można powiedzieć, że mamy to. Słuchajcie, zanim jeszcze wytuszuję rzęsy, mm, bo to będzie takie wytuszowanie rzęs, to będzie taka wisienka na torcie, to chcę jeszcze sobie szybko położyć podkład na twarz, bo słuchajcie, nie lubię, jak mam zrobione oko, a ym, twarz jest niezrobiona. Strasznie tego nie lubię efektu. No, przestaje mi się podobać makijaż oka, więc najpierw dwie pompeczki podkładu i nakładamy. Nakładamy na buzię i zobaczycie, jak od razu stanie się magia. <laughs> Stanie się magia, naprawdę.
Far from dangerous. Try justify making a love like this. And color me, color me. Why don't you color me, color me? Why don't you? Why don't you? Why won't you? Why won't you?
Tak jak obiecywałam, zupełnie inaczej wygląda oko już po nałożeniu podkładu. Ja oczywiście ten podkład jeszcze sobie ładnie przypudruję.
Me, color me. Why don't you color me, color me? Why don't you?
Teraz konturowanie. Ja ostatnio używałam tej paletki z Ibry i powiem Wam, że nawet mi się sprawdziła i kolorystycznie, i tak jak się nią malowało, że tak powiem, po twarzy też mi się podobało, więc zostawiłam ją na stoliku, także dzisiaj też, dzisiaj też użyjemy właśnie tego, tej paletki. Mhm.
Why don't you? You know I didn't know me when I knew you. You know I didn't know me when I
Jeszcze rzęsy, ale zanim rzęsy, to jeszcze chcę użyć tego ogryzka mojego. To jest Charlotte Tilbury Pillow Talk i do tego wleci jeszcze błyszczyk z Sephory, taki błyszczyk szczypiący, który ma nam optycznie powiększać usta. Jedziemy z kredką najpierw.
you. Uh-huh. You know I didn't know me when I knew you. You know I didn't know me when I knew.
No i teraz błyszczyk.
No okej. Okay. Ja nie jestem fanką tych szczypiących błyszczyków. Mnie irytuje to, że mnie coś tam szczypie. Poza tym zwykle też dotknę językiem, bo ja dużo gadam, więc wiecie, <laughs> pomemlam, pomemlam i zwykle też to szczypanie mi później przechodzi na język, więc um, ja akurat nie jestem, ale fajnie chłodzi, jak ktoś lubi taki efekt, y, ma wrażenie, że te usta mu się powiększają, no to czemu nie? Um, w każdym razie jakby w całości wygląda to całkiem nieźle. E, słuchajcie, jeszcze zostały mi rzęsy, no i rzęsy też muszę pomalować. Najpierw wjedzie baza pod tusz od Pierre Rene. Ja tą bazę używam już od kilku tygodni i zauważyłam, że naprawdę rzęsy mam w lepszej kondycji, więc polecam, naprawdę polecam. Pierre Rene czy baza od Eveline, ale wydaje mi się, że ta Pierre Rene ma więcej w sobie pielęgnacji. No i rzęsy naprawdę po niej się odbudowują, więc polecanko z mojej strony jest duże.
Now pick me up, color me the darkest shade while I blow up your mind and we retrograde. We're a far
No i tusz jeszcze, tusz mam od Lancome.
cry from dangerous. Try justify making a love like this.
Chciałam właśnie sprawdzić, jak będzie się zachowywał na tej bazie, bo to jest jeden z tuszy tych takich wysokopółkowych, które ja bardzo lubię i które ładnie wyglądają na moich rzęsach, ale chciałam też sprawdzić właśnie, jak będzie spracował sobie z bazą.
Hold me in a fictional atmosphere till I hold you till your words, till they disappear. We're a far cry from dangerous. Try justify making a love like this and color me.
Tak wyglądam już w zrobionym makijażu. Mam nadzieję, że Wam się podoba to, co Wam zaprezentowałam. Jest uniesione oczko, jest akcent kolorystyczny, nie ma sztucznych rzęs, ale tak jak Wam mówiłam, ja na co dzień nie noszę sztucznych rzęs i chcę też y, trochę odczarować y, takie, y, jakby takie myślenie, że jeżeli makijaż mamy kolorowy, to już te sztuczne rzęsy muszą być, wcale nieprawda. Na co dzień też możemy się nosić na kolorowo i po prostu tuszować rzęsy dobrym tuszem. Wszystko w temacie. Co do, co do paletki, słuchajcie, no więc tak jak mówiłam, bardzo podobają mi się maty, formuła matów, dlatego że jest delikatna, nie są suche, one są takie masełkowe, welwetowe. Co do błysków, to niekoniecznie. Ja wolę inną formułę, wolę jak ten błysk jest taki bardziej drobinkowy. Natomiast ten highlighter w wewnętrznym kąciku wygląda dobrze, nie powiem, że nie. Mm.
Co do kolorystyki, to tak jak mówiłam, też podoba mi się to, że są tutaj cienie bazowe, czyli takie cienie, którymi mogę sobie wymodelować oko, plus jeszcze ten akcent kolorystyczny. Także tyle, jeśli chodzi o moją opinię o tej palecie. Co do błyszczyka, no to tak jak widzicie, ładnie wygląda na ustach. Kwestia tego, czy lubicie, jak Was szczypie. <laughs> Wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli się Wam podobał, to oczywiście zostawcie po sobie ślad w komentarzu. Ja Was serdecznie zapraszam też na swoje, na swoje konto na Instagram make up after forty. To jest, to jest mój nick. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejcie się zdrowo, korzystajcie ze słonka, ze spacerów, dotleniajcie się. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.